Cześć, witam. Dziś mam na stole pompę od zmywarki Hotpoint Ariston. Pompa ma około trzech z kawałkiem lat pracy. Aż w pewnym momencie zmywarka zaczęła wyrzucać błąd F piętnaście. Po sprawdzeniu okazało się, że jest to klasyczny przypadek awarii tego typu pompy, czyli wytarty wirnik. A właściwie nie wirnik, tylko elementy ślizgowe, które są zamontowane wewnątrz. Pompa jest generalnie nienaprawialna. Należałoby ją wymienić na nową, ale już się pojawiły na internecie zestawy naprawcze, dzięki którym możemy wymienić zużyty element i pompa będzie funkcjonowała jak nowa. Zestaw dwóch tulejek w granicach pięćdziesięciu złotych. Wymiana nie jest jakoś zbytnio skomplikowana. Musimy wyciągnąć wirnik z korpusu. Tutaj nawet widzimy, jak to jest rozbite. Musimy wymienić te dwa elementy ślizgowe. O ile w przypadku tego elementu wymiana jest bardzo łatwa, bo wystarczy go tylko wydłubać, o tyle tutaj już jest troszeczkę bardziej skomplikowane, może nie skomplikowane, ale wymaga więcej zabawy. Po prostu musimy z osi zdjąć wirnik, a następnie będziemy mieli możliwość wymiany tego elementu. W związku z tym, że regeneracja tej pompy na etapie projektowania w ogóle nie była przewidziana, w związku z tym musimy tutaj troszeczkę podziałać sprytem. Najpierw sprawdzamy i zapamiętujemy odległość, na jaką jest osadzony wirnik, około jedenaście, dziesięć i pół milimetra. Następnie, żeby zdjąć wirnik z osi, musimy podgrzać oś. Do tego celu najlepiej użyć, y, lutownicę ze zdemontowanym grotem. Otwór w lutownicy jest o zbliżonej średnicy do tej osi. Podgrzewamy przez kilka minut, cały czas kontrolując, czy wirnik zaczyna się lekko poluzowywać, czy zaczyna się ruszać. Jak zacznie się już ruszać lekko na osi, wtedy go ściągamy. W czasie, gdy nam się oś rozgrzewa, możemy wymienić element w korpusie pompy. Tutaj mamy stary w porównaniu z nowym. W środku to gniazdo dobrze jest przetrzeć, przemyć, co teraz uczynię. Teraz możemy z powrotem umieścić o-ring.
I nowiutką tulejkę. Tutaj na, we, na, na wewnętrznej ścianie tego korpusu widać miejsca, w których wirnik już ocierał o, o tą obudowę. No i w tym właśnie momencie pojawiał się błąd. Zwiększał się opór jego pracy. Podgrzewanie trwa już ponad trzydzieści minut. Sprawdzę, czy jest już możliwość ściągnięcia wirnika z osi. Wirnik jest gorący. Obraca się, ale czy chce zejść? Jeszcze niestety nie. Więc podgrzewamy jeszcze. Udało się zdemontować wirnik. Musiałem użyć małego ściągacza, żeby pomóc mu zejść. Podgrzewanie jest konieczne, dlatego że na osi jest, jest powierzchnia moletowana. Dlatego podgrzewamy. Fajnie, teraz już pójdzie szybciutko. Teraz wymiana tulejki. Widać, w jakim jest stanie. Nowa tulejka na swoim miejscu. Teraz musimy oczyścić tą powierzchnię. Teraz składamy wszystko w jedną całość. Jakby ktoś szukał, to te dwa elementy nowe nazywają się zesta- zestawem naprawczym. W związku z tym, że troszeczkę na siłę to zdjęliśmy, wirnik wkleję na oś. Użyję do tego kleju do gwintów. Można też użyć kleju epoksydowego na przykład.
Ustawiamy głębokość, na jaką powinien być osadzony wirnik na osi. Wszystko fajnie się udało. Teraz umieszczam wirnik w korpusie. Zobaczymy, jak będzie sobie siedział. Idealnie, jak w nowej pompie, żadnego luzu. Super, jestem ciekawy, jak będzie pracować. Teraz tylko zamontować do zmywarki i zrobić test. I tym sposobem mamy zrobioną regenerację pompy za pięćdziesiąt złotych. Jakby były jakieś pytania odnośnie tej regeneracji, to proszę pisać w komentarzach, chętnie odpowiem na tyle, na ile będę w stanie udzielić odpowiedzi. Tymczasem dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, cześć, do, do następnego odcinka.